Niedziela, trzynastego października. Rozpoczynamy analizę weekendową indeksów giełdowych. Rozpoczynamy ją oczywiście od indeksu WIG dwadzieścia, który w tym tygodniu ponownie, można powiedzieć, obronił tą taką strefę w okolicach dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt punktów. Mamy pogłębienie jak gdyby tego minimum o dwa trzy punkty, jednak nie mamy zanegowania tego pinbaru sprzed czterech tygodni, tego pinbara właściwie sprzed czterech tygodni, nie mamy jego zanegowania, a jedynie, tak jak mówię, tutaj cieniem minimalnie tam dwa czy trzy punkty niżej zeszliśmy, natomiast w efekcie tego tygodnia powstał nam kolejny, można powiedzieć, tu pin bar, tym, tym razem wyraźnie wzrostowy. No i to wszystko jak gdyby urealnia nam mocniej szansę na powstanie tutaj takiego ala, no nazwijmy to podwójnego, czy nawet potrójnego dołka. No i moim zdaniem teraz sprawa jest, no może nie tyle, że prosta, ale powinna być prosta, o tak bym to powiedział. To znaczy kontynuacja tego odbicia z tego tygodnia i wybicie tutaj maksimum w cenach zamknięcia, maksimum świecy sprzed dwóch tygodni, a więc poziomu dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem. No moim zdaniem będzie, powinna zaowocować nie tylko testem tutaj tej strefy w okolicach dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt, ale wybiciem również tego szczytu i ataku na nowe szczyty w tym całym tutaj trendzie wzrostowym. Natomiast bałbym się tego, gdyby doszło jednak do załamania i czarną spadkową świecą w cenach zamknięcia wybilibyśmy ten poziom tych trzech dołków. Moim zdaniem wybicie tych trzech dołków, gdyby nastąpiło, no to wówczas ten dołek raczej już nie powstrzymałby e, przed dalszymi spadkami, no i w efekcie moglibyśmy się spodziewać ruchu na, na jakieś chociażby i czterysta punktów wynikające z takiej ewentualnej tutaj głowy z ramionami. Ale tak jak mówię, to co rynek nam tutaj rysuje, wzrost, korekta, teraz utrzymanie tych, tego poziomu dołka, ta świeca z ostatniego tygodnia również, tutaj mieliśmy też pinbara z długim cieniem, <clears throat> z delikatnie wzrostowym korpusem, tu jest wyraźnie wzrostowy korpus, to powinno doprowadzić do ataku na poziom ten dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, a w efekcie jego wybicia powinniśmy mieć ruch na nowy, na nowy szczyt. Patrząc teraz na wykres <clears throat> dzienny indeksu WIG dwadzieścia, no widzimy, jesteśmy tutaj na tym, tak jak mówiłem, na poziomie tego po, po, potrójnego szczytu. Ten ruch do góry, tutaj mamy korektę A B C na ten moment. No i teraz rynek mocno odbił, tworząc tutaj gwiazdę wieczorną. Była w czwartek próba kontry która miała też minimalnie, ale nieco większy obrót, to moim zdaniem sprzyjać powinno właśnie wzrostom. No i piątkowa sesja, otwarcie właściwie no, taką luką cenową, można powiedzieć, nad, na poziomie otwarcia z poprzedniego dnia. No i delikatny, nie jakiś mocny, ale mimo wszystko wzrost, który dał nam potwierdzenie dla gwiazdy porannej. No tak jak mówię, wydaje mi się, że jesteśmy, możemy tutaj na razie zakładać, że mamy ten ruch do góry, korektę A B C i, i, i rozpoczynamy ruch, który w tej pierwszej fazie powinien moim zdaniem wybić tutaj poziom ten dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem, co już wspominałem przy wykresie tygodniowym, jak i zajść tutaj co najmniej w okolice dwa czterysta trzydzieści, dwa czterysta czterdzieści tej strefy na koronę, gdzie ewentualnie no, może uaktywnić się jaka, jakaś większa, jakaś większa podaż. Jeśli chodzi o wykres y, indeksu szerokiego rynku W I G, no tutaj sytuacja, jak widzimy, może nie tyle co podobna, ale świeca tego tygodnia jest podobna. No a pamiętajmy, że tutaj właśnie jest kolejny element, który jak gdyby pokazuje nam szansę na ruchów na giełdy na do góry, bo indeks W I G, który jest tutaj no, w jakiś sposób można powiedzieć silniejszy, ponieważ po tym wyjściu ma zejście i tutaj jak widzimy mamy ten, ten dołek wyraźnie wyżej od tego dołka, no więc moim zdaniem tutaj jesteśmy przygotowani do tego, żeby iść dalej, e, iść teraz właśnie do góry, atakować tutaj poziom, e, poziom szczytów i, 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 i go ewentualnie e, wybijać. Patrząc na wykres dzienny, no sytuacja tutaj jest nieco inna, ale yy, bo tak jak mówiliśmy, tu mieliśmy jakąś spadek, który, który oczywiście no, był korektą tego ruchu wzrostowego. Do góry tu poszliśmy trójką, natomiast zeszliśmy, zeszliśmy tutaj w dół i tutaj mamy delikatnie, delikatnie, jak gdyby można powiedzieć, naruszony, naruszony ten, ten poziom dołka tutaj tego, ale no ten, te dwa dołki są wyraźnie wyższe, tutaj od tego jest jak gdyby większa siła. No, moim zdaniem mamy tu coś, jakiś układ taki z korektą nieregularną, czyli A, B i C. No i teraz jesteśmy tutaj co najmniej gotowi do tego, żeby w pierwszej kolejności atakować osiem tysięcy, osiemdziesiąt pięć tysięcy, następnie wybijać, atakować tutaj ten szczyt i, i podążać dalej do góry. No tak to wygląda. No, złamanie tutaj na pewno niewątpliwie tych, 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 tych poziomu tych dwóch dołków no, byłoby elementem, który, który kazałby nam spojrzeć tutaj na również atak na ten dołek, ale to wszystko, mówię, to już w przełożeniu na indeks WIG dwadzieścia raczej by prowadziło do większych, do większych spadków. Jeśli chodzi o M W I G, no tutaj znowu mamy yy, wyjście impulsem, mamy jakieś zejście, mamy próbę pójścia do góry, znowu korekta, bo nie wybijamy tych dołków i rynek znowu jest tutaj i kończy ten tydzień utworzeniem białej świecy z delikatnym dolnym cieniem. Pytanie teraz, jakie należałoby sobie zadać, to jest to, jak traktować ten skokowo większy obrót, bo no, jest tutaj na, na świecy wzrostowej ten skokowo większy obrót, ale musimy sobie też zdawać sprawę z tego, że to jest jak gdyby w takiej tutaj, no w tej nazwijmy konsolidacji, jak gdyby przy zbliżaniu się do dołka, czyli no, jeżeli nastąpiłaby teraz kontynuacja tego wzrostu, no to moim zdaniem byłoby to potwierdzeniem tego, że rynek będzie jeszcze atakował tutaj poziomy, poziomy tego szczytu. Patrząc teraz na wykres e, dzienny, no to tutaj mamy sytuację zbliżoną do tej W I G u, jednak znowu jeszcze inną, ponieważ ten dołek tu jest jak gdyby delikatnie powyżej, ale to wszystko jest jak gdyby jedna linia. No i, i teraz pytanie, no bo sami sobie zdajemy sprawę z tego, że jeżeli rynek tu chciałby zawrócić na indeksie M W I G, no to wybicie tych dwóch no dawałoby tutaj formację głowy z ramionami, zasięg około trzystu punktów, no to w tym samym mieliśmy, mielibyśmy wybicie zarówno tutaj tego dołka, jak i atak na ten dołek. Natomiast patrząc, że tutaj jest ten poziom mniej więcej taki sam, to mówię, no tutaj według mnie przewaga, przewaga jest na, na kwestii, e, znaczy się dla byka, który tutaj rynek powinien rosnąć i atakować nam ten dołek. No i tutaj, jeżeli teraz zobaczymy jeszcze, to ten skokowy, największy obrót, który miał wpływ na przed chwilą na ten wykres tygodniowy, no on powstaje tutaj na tym dołku, na pinbarze. Czyli, czyli no jeszcze jak gdyby bardziej to potwierdza charakter, że ten obrót, mimo że jest na wzrostowej świece, ale on jest w dołku, więc tutaj jest szansa na to, żeby faktycznie poprowadzić ruch, który w pierwszym etapie wybije sześć tysięcy trzysta. Do tego dochodzi, że kontynuacja jak gdyby tego, tego ruchu wzrostowego jest też tutaj na, mamy kolejny ruch z obrotem i on jest dalej jeszcze kontynuowany. No to są wszystko elementy, które właśnie świadczą na korzyść tego, że rynek powinien w pierwszej kolejności wybijać sześć tysięcy trzysta, a następnie no myślę, że atakować tutaj ten poziom na około sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt i ogólnie docelowo iść na nowy, na nowy szczyt. Jeśli chodzi o S W I G, tutaj sytuacja jest nieco inna, to znaczy mamy płytszą korektę, ale korektę. No i teraz ona tu jest zakończona Takim wzrostowym pinbarem. No jeżeli nastąpiłaby kontynuacja, no to byłoby to samo przez się rozumiane, że no powinniśmy w takim wypadku podążać w górę do ataku na ten szczyt, który, który mieliśmy jakiś czas temu. Patrząc teraz na wykres dzienny, no widzimy tutaj impuls i jakaś korekta A B C, ale tym pierwszym takim no, wskazaniem na właśnie ten ruch, który mógłby nas ciągnąć do, na nowe szczyty, będzie tu wybicie tego poziomu, tego szczytu, a więc jeszcze nam troszeczkę jak gdyby do tego brakuje, bo na razie, na ten moment, no nic nie stoi na przeszkodzie, aby utworzyła nam się tutaj coś w rodzaju takiej korekty pędzącej jeden do jeden, czyli jeżeli rynek teraz by zawrócił, no to najprawdopodobniej wybijałby tutaj ten, ten, ten dołek i, i tworzył nam, tutaj zaczął tworzyć nam większą, większą korektę. Kolejny to już indeks DAX. No tutaj widzimy dojście do, w zeszłym tygodniu dojście i delikatne odbicie w cieniu od, od tej strefy tych wybitych dwóch szczytów. W tym tygodniu wyraźna świeca wzrostowa z dolnym cieniem potwierdzającym tę strefę. No oczywiście wszystko może się zdarzyć, jak to się mówi, ale to, czego należałoby oczekiwać po takim wykresie, no to kontynuacji tego wzrostu i pójścia dalej w górę na kolejny nowy historyczny szczyt. Patrząc teraz na wykres DAX od strony dziennej, no to mamy tutaj zejście jakąś trójką do tej strefy. Tu widzimy ta strefa szczytowa, zejście. Rynek y, utworzył nam tu jak gdyby podwójny dołek. W środę wybił podwójny linię szyi podwójnego dołka. W czwartek mieliśmy taką próbę retestu tego, tego, tej, tej linii szyi poprzez szpulkę z cieniami. No i piątek już wyraźne pójście do góry. No, no, chciałoby się tutaj powiedzieć, że no właściwie nie ma, <laughs> w cudzysłowie, nie ma innej drogi jak wybijanie tego szczytu i pójścia na kolejny nowy szczyt. No i teraz jeśli chodzi o indeks S and P, e, przepraszam, tak tutaj, jeżeli spojrzymy teraz na wykres tygodniowy, no to widzimy, no tutaj mamy cały czas kon-, kontynuację po tym takim delikatnym jak gdyby zwolnieniu, ale to zwracałem uwagę w zeszłym tygodniu, że to jest y, układ, który tutaj powstał, jest typowym układem, no takim, e, bym powiedział, na kontynuację sw-, swoją nazwą. Zachęcałem do sprawdzenia, jak to się nazywa, bo ja nawet nie, że nie chciałem powiedzieć, tylko ja naprawdę tych wszystkich nazw nie pamiętam. Ja mam już wzrokowo y, opanowane, że wiem, że to jest układ y, kontynuacji. No i tak też się stało, mamy wyraźną świecę wzrostową. No i tutaj rynek no, ma otwartą drogę, drogę do Do kontynuacji tego wzrostu. Jak widzimy, taka no, ewentualnie górne ograniczenie takiego kanału, w którym moglibyśmy tu wyrysować, jest gdzieś w tej chwili na poziomie około sześciu tysięcy punktów. No i tam możemy iść. Zaraz zresztą pokażę to, co zapowiadałem w czwartek, w piątek, że dzisiaj coś pokażę na temat S and P dodatkowego. Ale zanim to uczynimy, to jeszcze spójrzmy teraz na wykres dzienny S and P. Na wykresie dziennym S and P no mamy po tej korekcie schodzącej tutaj do strefy wybitych tych, nazwijmy, dwóch szczytów, e, mamy ruch, mamy korektę gwałtowną, czyli można powiedzieć znowu jakaś fala pierwsza, druga, jesteśmy tutaj w jakiejś fali trzeciej. E, dochodzimy teraz do strefy, e, doszliśmy do strefy takiej konfluencji dwóch zniesień zewnętrznych, czyli zniesień tej korekty, e, jak i sto dwadzieścia siedem tej dużej korekty. One się tutaj mniej więcej nacho-, nachodzą w okolicach pięć osiemset dziesięć, pięć osiemset trzydzieści, no i tu właśnie w tym rejonie jesteśmy, ale to jest tylko jakaś wyznaczona strefa, tych stref za chwilę zobaczymy, jest więcej, także tutaj jak najbardziej ten rynek ma szansę jeszcze podążać dalej, dalej ku górze, e, i kontynuować, kontynuować, e, ten wzrost. No i teraz może pokażę tą taką, no bym powiedział, może bardziej ciekawostkę, aczkolwiek no, mającą swoje, swoje znaczenie, e, w celu ustalenia ewentualnie tych poziomów docelowych dla ruchu indeksu S and P, no bo dla-, dlaczego mówię ustaleniu ruchu, bo musimy sobie zdawać sprawę, że S and P jest na historycznych szczytach i tutaj, e, nie mamy jakichś ograniczeń, e, ze względu na opory cenowe, no bo nic, nigdy tutaj nie byliśmy w-, na tych rejonach, no więc trudno, żeby były opory. No a dokądś, że tak powiem, ten, ten, ten trend musi trwać. No jak widzimy, jesteśmy z dużym, z dużym prawdopodobieństwem, tak, no jesteśmy tu gdzieś, e, w fali, e, najprawdopodobniej jakiejś piątej, no, która może przybrać postać jakiegoś klina, no, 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 no naprawdę trudno jest mi mówić, więc gdzieś tutaj być może za jakiś czas się skończy. No i teraz zobaczmy, ja tutaj zrobię na tym wykresie pewną, e, przedstawię pewien element, nawet jeszcze zrobimy tutaj, o, miesięczny. Ciekawostka. Po największej korekcie, która zakończyła się w roku dwa tysiące dziewiątym, mamy ruch do pierwszej największej korekty, tej tutaj, oznaczony tym prostokątem. Wielkość. Teraz od tej, od dołka do szczytu przed znowu największą korektą mamy, można powiedzieć, taki sam odcinek drogi przebyty.
Taki sam. No i teraz, jeżeli idąc dalej tym tokiem, no to od tego dołka tutaj w okolicach trzy tysiące pięćset mamy wyjście do poziomu około sześć tysięcy sto, jeżeli dobrze pamiętam. Ja się postaram tutaj zmniejszyć. Mamy tysiąc, sześć tysięcy sto. Mniej więcej to jest ten rejon. sześć tysięcy sto, e, gdzie wypada nam znowu kolejny raz równość. No mówię, to nie musi tak być, prawda, bo, bo nie ma nic pewnego, co by zadziałało, ale, no, ale jakbyśmy nie spojrzeli, no mamy tutaj jakąś pierwszą, nazwijmy pierwszą falę, która jest y, takiej wielkości, teraz jest trzecia takiej wielkości, no to może nawet można by było powiedzieć, że zgodnie z Elliotem to dla e, zachowania tego e, mogłoby być, że będziemy mieli tu nawet delikatnie krótszą tą, tą falę, że nawet może nie te sześć tysięcy sto z groszem małym, tylko troszeczkę niżej, no bo jak wiemy, fale, fale Elliotta, teoria mówi, że fala trzecia nie może być najkrótsza. Natomiast znowu pytanie, bo to jest przyłożenie prostokątu, taki pogląd tutaj, nie chcę, nie chcę tutaj idealnie, być może tam, jak gdybyśmy dokładnie przeliczyli punkty, to by się okazało, że jednak tam gdzieś jest jakaś różnica i ta fala trzecia jest tam już powiedzmy gdzieś o ileś punktów dłuższa niż ta fala pierwsza, ale okolice sześć tysięcy sto wynikające z tego układu. Teraz zobaczmy tutaj jak gdyby tą znowu teraz końcówkę. Widzimy od tego dołka rynek ma falę pierwszą, ma drugą, tak zakładam, mamy jakąś trzecią, mamy czwartą, jesteśmy w piątej. Równość fali pierwszej z ewentualną piątą od tego dołka jest w rejonie sześć tysięcy dwieście, to ten zielony prostokąt. I teraz zniesienia, zobaczmy, zniesienie zewnętrzne tej tutaj największej korekty, czyli tej korekty przed tym ostatnim dużym swingiem wzrostowym, daje nam poziom dwieście procent na wysokości znowu sześć tysięcy sto, tak? I teraz, a jeszcze tutaj zrobimy, <clears throat> o, i zobaczmy, o, żeby było widać. Czyli mamy tutaj górne sześć tysięcy dwieście, z tego duż-, te duże prostokąty, nazwijmy z, przez tych, z, tych, e, z tego całego ruchu od dwa tysiące dziewiątego roku, e, to jest tamte sześć sto. Teraz równość, e, to sześć tysięcy dwieście, tak jak mówiłem. No i tu widzimy, mamy, e, pewnego rodzaju, e, kolejne konfluencje wzrostowe pięć tysięcy dziewięćset, ale to zniesienie zewnętrzne, e, tej tutaj korekty, jak i tej korekty, konfluencja około sześć tysięcy pięćdziesiąt. Tutaj jest, y, równość, y, przepraszam, zniesienie tej największej korekty, y, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt.
Tej tutaj, przed całym tym impulsem wzrostowym, a więc widzimy, że tu te rejony powiedzmy od sześć tysięcy pięćdziesiąt do sześć tysięcy dwieście, no bardzo, bardzo geometrycznie składają się na możliwość zakończenia tego tutaj naszego obecnego wzrostu, ale jak widzimy, to jeszcze zostawia nam jakąś przestrzeń prowzrostową. No i być może, tak jak kiedyś niedawno mi mówił kolega, być może to jest po prostu wskazanie na to, że do wyborów będzie się to ciągło, no, ten, ten ruch wzrostowy. No nie wiem. W każdym bądź razie również to, co już wcześniej pokazywałem, ten sam poziom wynika tutaj z tego górnego ograniczenia. Te rejony, załóżmy sześć tysięcy sto, o, tak żeby było to sześć tysięcy sto, okolice sześć tysięcy sto plus minus te pięćdziesiąt do stu punktów, tak? To są te rejony, które, które tutaj mogą być, także no, myślę, że bardzo mnie najbardziej to właśnie tutaj zaciekawiło to, że pytanie, czy, czy, czy jest to w stanie się nam e, e, ziścić e, i, i, i tak zadziałać, a mianowicie właśnie ta e, równość, że ta fala cała tutaj do największej korekty ma taki sam wymiar jak ta fala. No i teraz tutaj ta trzecia, to był początek tego, a potem już dokonałem tylko do, dodatkowych analiz i, i, i mierzeń. No i wyszło, że tutaj faktycznie koncentracja tych zasięgów tego ruchu występuje w rejonie sześć tysięcy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt do sześć tysięcy dwieście w tym, w tym, w tym, w tym przedziale. I to by było tyle, jeśli chodzi o e, indeksy giełdowe i to, e, i tą, tą, tą taką ciekawostkę dotyczącą samego indeksu S and P.